Kuchnia elektryczna „Gródek” z działu Ku współczesności. Energetyka. Miejsce produkcji Pomorska Elektrownia Krajowa „Gródek” z siedzibą w Toruniu. Czas powstania 1938 rok. Własność Muzeum Inżynierii i Techniki. Kuchnia to metalowy prostopadłościan wysoki i długi na 80 cm, głęboki na 55 cm. Ma on zaokrąglone krawędzie. Pokrywa go biała emalia. Żeliwny blat jest czarny, nieco dłuższy niż sama obudowa kuchni. Po obu stronach wystaje 15 cm poza jej krawędź. Zawiera trzy czarne palniki. Najmniejszy ma kilkanaście centymetrów średnicy, największy około 30. Pomiędzy palnikami pozostaje jeszcze sporo miejsca. Wzdłuż prawego i lewego boku blatu biegnie pręt, uchwyt na ściereczki. Na przedniej części obudowy, pod blatem, znajduje się rząd pięciu półokrągłych czarnych pokręteł. Pod nimi umieszczone są drzwiczki piekarnika z czarnym bakelitowym pokrętłem oraz metalowym poziomym uchwytem. Pod nim przytwierdzono tabliczkę z logotypem elektrowni w kształcie trapezu. U góry czarny napis „Gródek”. Pod nim grafika z płonącą pochodnią i czerwonym zygzakiem błyskawicy. Tylna ścianka obudowy kuchni jest czarna. Wychodzi z niej kabel w bawełnianej izolacji, zakończony czarną wtyczką. Audiodeskrypcja Regina Mynarska, Dawid Górny, Fundacja Pełni Kultury. Czytał Hubert Chłopicki.